Jest, mam błąd w linijce 42. Wiem, gdzie jest błąd w linijce 42. Idę do linijki 42. To jest pusta linijka. Smuteczek. A w dzisiejszym odcinku jeszcze większy smuteczek z powodu wycieku danych i trochę o polskim Januszu liderze. Zaczynamy. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest odcinek na 10 czerwca 2022. Jak widzicie, dalej nic nie wisi, do poniedziałkowego odcinku to się nie zmieni, ale już mam nadzieję, że we wtorek będzie coś wisiało, bo co ma wisieć, nie utonie. No i zaczynamy. Naszym pierwszym materiałem jest informacja na temat wycieku danych z NPM-a. Żeby było jasne, to nie jest świeży materiał. To jest materiał, który ma już jakieś 2 tygodnie. Przez materiał mam na myśli ten artykuł. Przepraszam, muszę sobie poprawić. Piję dzisiaj hibiskus. Ale tak na wszelki wypadek, jakby ktoś z was nie słyszał, to warto o tym przypomnieć. Był ten wyciek. I co ciekawe, jak zwykle to jest taki trochę efekt tej maszyny Goldberga, czy tak, Goldberga, że to jest parostopniowe rzeczy. Po pierwsze, tokeny wyciekły z Heroku i Travisa, że po prostu tam, stamtąd z third party integratorów oni wyciekły. Nie jestem teraz pewien, czy wyciekły z samych tych systemów, czy po prostu też użytkownicy trzymali tam jawnie, ale raczej stawiam, że z samych systemów wyciekły informacje, co spowodowało do tego, że ktoś przez wyeskalowanie tych uprawnień był w stanie dostać się do sporej ilości danych, między innymi do backupu bazy danych użytkowników i to był backup, który miał, nie wiem, parę tygodni, z tego co rozumiem. Tak, był parę tygodni do tyłu chyba wtedy. I tak naprawdę mieli dostęp do danych, które sięgały nawet 2015. No i wiele innych rzeczy. Oczywiście Microsoft i GitLab podjęli akcję, że GitLab bardzo szybko podjął akcję informowania użytkowników. Z tego co kojarzę, GitLab odkrył sytuację 12 kwietnia i od tamtej pory właśnie zaczęli informować użytkowników, wymuszać zmiany haseł i tak dalej. Więc pewno już wszyscy o tym dowiedzieliście się, ale jeśli na przykład macie jakieś konto na GitHubie, którego rzadko korzystacie, to sprawdźcie, czy nie dostaliście jakichś powiadomień. Naszym drugim artykułem jest na temat naszych pięknych polskich menadżerów i liderów. Artykuł zaczyna się od stwierdzenia: polski szef rządzi strachem i szantażem. I przyznam się, nie jestem do końca pewien, co myśleć o tym artykule. Bo o co chodzi? Artykuł się zaczyna od tego, że był ostatnio wyciek jakiegoś raportu, gdzie różne osoby oceniały siebie pod względem ich umiejętności menedżerskich i że podobno polscy menadżerowie oceniali siebie wysoko wyżej niż ich koledzy z innych krajów. I podobną tendencję można było zobaczyć wśród młodych liderów, więc podejrzewam, że młodzi polscy liderzy to już w ogóle, <laughs> że tak sobie zażartuję.
No i następnie zaczynają się przytaczania historii. To są tak naprawdę anegdoty, które opisują problemy, jakie można spotkać. Ja sam powiem, nie powiem, widziałem sporo tych problemów, ale nie do końca rozumiem, do czego ten dąży artykuł, że mamy tu opisane sytuacje i co fajne jest, co mi się bardzo podoba, do każdej sytuacji jest przypisany komentarz profesor Anny Baczyńskiej. Nie do końca wiem, czego ona jest profesorem, jakoś nie złapałem opisu sytuacji, z czego ona jest, więc podejrzewam, że chyba albo psychologii, tak, no ona jest mowa psychologii, więc podejrzewam, że jest psychologii i opisuje trochę mniej więcej sytuacje, które tutaj zaszły i jak to nieco wygląda z perspektywy właśnie takich badań psychologicznych. To jest moim zdaniem najciekawsza część tego artykułu, bo później już wchodzimy w takie dyskusje, jakie są kompetencje dobrego lidera, jakie są kompetencje złego lidera. No i no tak naprawdę tutaj dużo nowego nie ma. Może z wyjątkiem tego podsumowania, że mam takie podsumowanie, że są pewne cechy, które... Kurczę, zapomniałem. Czy to są cechy negatywnego pięć wielkiej piątki, pięć cech? Przyznam się, że przeczytałem, to już nie pamiętam. Zdawało mi się, że to było kwestia właśnie umiejętności dobrego lidera, ale teraz nie jestem 100% pewien. Tak, neurotyczność. Wysoki poziom oznacza dużą skłonność do odczuwania negatywnych emocji, mniejszej odporności na stres. No to nie jest pozytywna rzecz. Ekstrawersja, preferowana ilość i jakość interakcji społecznych, niski poziom cechy oznacza introwersję. No ja to jestem bardziej introwertykiem. Otwartość na doświadczenia, skłonność do próbowania nowych rzeczy, ciekawość, ugodowość, osoba o wysokiej ugodności przychylnie pozytywnie nastawia wobec innych, sumienność, poziom zorganizowania, wytrwałości, ale także i motywacji. Okej, wydaje mi się, że to są po prostu wielka piątka i po prostu cech, które są ważne z perspektywy, nie wiem, pracy, rozwoju i także no, liderowania, ale niekoniecznie oznacza, że wysoki poziom danej cechy jest dobry. Wiecie co? Nie wiem, czy słychać, ale ktoś właśnie obok mnie wierci i trochę ciężko mi się skupić. Więc myślę, że będziemy w tym miejscu już powoli zawijać do końca. Podsumowując, mieliśmy dzisiaj dwa artykuły. Pierwsze to było takie trochę opóźnione PSA na temat wycieku danych z NPM-a, a później trochę porozmawialiśmy sobie o polskim szefie Januszu. No, widzimy się w poniedziałek. Poniedziałkowy odcinek będzie nagrany z wyprzedzeniem, bo mnie na weekend nie będzie. Będę go nagrywał w piątek. I no, w wtorek już stawiam deadline, coś musi tu zawisnąć na ścianie. Do usłyszenia.